Siemanko wszystkim, ja was witam dnia kolejnego. Postanowiłem zostać jeszcze jeden dzień dłużej w Chiang Mai. Po prostu z prostej przyczyny, że nie udało mi się wczoraj zrobić wszystkiego, co miałem zaplanowane, a nie chcę też się gonić, tym bardziej, że całą noc będę jechał autobusem i być bardzo zmęczonym w autobusie, gdzie ten sen jest naprawdę kiepskiej jakości, drogi są dziurawe czasami, jest dużo zakrętów, jest naprawdę złym pomysłem, więc po prostu postanowiłem zostać jeden dzień dłużej. Nie udało mi się wczoraj zrobić świątyni z punktem widokowym po Królestwie Tygrysów. Udałem się na późny obiad, potem zrobić pranie, już było późno, zacząłem montować wideo i w sumie poszedłem spać. Jeszcze zrobiłem trening wieczorem. Więc dzisiaj się udam na tą świątynię z punktem widokowym. Będę chciał wam pokazać bardzo popularną świątynię, tak zwaną srebrną świątynię, do której mają wstęp tylko mężczyźni do środka. Jest dyskryminacja kobiet, zgadza się. I odwiedzimy małą wioskę małej grupy etnicznej Hmong. Jeśli dobrze orientuję się, ta grupa etniczna nazywa się Hmong, więc udam się też tam i zapraszam was do oglądania. Dojechałem do tej wioski położonej wysoko w górach i jakiś górski maraton tutaj jest, ultra coś się nazywa. I naprawdę dość, że dużo zakrętów jest, droga jest stroma, wąska, to jeszcze ci ludzie biegną i trzeba na nich uważać i bardzo, bardzo ciężko się jechało. I myślę, że to będzie takie ciekawe miejsce. Na pewno to będzie ciekawe miejsce, bo to jest wioska położona wysoko w górach, w okolicach Chiang Mai. Zobaczcie sami. Taka mega, mega stromna ta wioska jest, bym powiedział. Oczywiście tutaj dziewczynki mają, zobaczcie, swoje <laughs> tradycyjne stroje na sobie. Zrobię im jeszcze zdjęcie. Jest mnich też. Dobra, ja cykam foto. Ja chciałbym wam pokazać łazienkę w tej wiosce i zobaczcie. Taka toaleta Też jest czasami luksusem dla mnie, że można sobie kulturalnie stanąć na tym białym i zrobić kupę. Ta toaleta kosztuje 5 batów i naprawdę ja w ciągu miesiąca chyba miałem tylko 4 razy ciepłą wodę w hostelu, czyli 26 razy się, 4-5 razy, czyli 26 razy się kąpałem w zimnej albo lodowatej wodzie, mimo że w pokojach prywatnych, jednoosobowych woda była ciepła, tylko w dormitoriach nie było ciepłej wody. Więc naprawdę czasami taka łazienka i ciepła woda jest naprawdę dużym luksusem. I zobaczcie to, mandarynki kosztują 2,40 za kilogram. One oczywiście są zrywane tutaj w Tajlandii, w regionie górskim. Tu pani też ma po 2,40. A tu pani ma takie fajne ozdoby. Elefant
60 baht.
60 baht.
60 for 200.
No, thank you. Tych bulw nie lubię, chociaż miałem kiedyś okazję je zjeść i nie podeszły mi te bulwy. Naprawdę mi te bulwy nie podeszły. Takie piękne wejście mają do tej wioski. Więc ja po prostu wbijam zobaczyć, jak ta wioska wygląda. I pani ma tutaj truskaweczki i mini jabłuszka po jakieś 9,60, maksymalnie 10 złotych. Naprawdę te kobiety niektóre noszą piękne, piękne stroje. Tradycyjne stroje oczywiście. Jest tu zimno naprawdę. Pani dzwoneczkiem kibicuje każdemu, który przebiega koło jej stanowiska. Jest dużo gości z aparatami, ponieważ jest ten maraton. Nawet dronem latają i nagrywają to. Zobaczcie, dziewczyna jaki ma fajny strój.
A więc dowiedziałem się, że tu jest maraton górski, który ma 200 km dystansu. Naprawdę to jest 200 km w górach. Jest to olbrzymi dystans. Serio, mega olbrzymi. I idę szukać dalej pań ubranych w swoje tradycyjne stroje. Oczywiście da się kiełbaskę zjeść, mięsko. Ja jestem głodny i prędzej czy później tutaj będę musiał się stołować, żeby nie było. Zeszłem na chwilę z głównego szlaku, bo zobaczyłem tą panią. Hello. Be careful. Ta wioska chyba słynie tylko i wyłącznie z tego maratonu i z tego stroju tych <laughs> ludzi. Hi. Sobie siedzą dziewczynki i każda swoim telefonikiem się bawią. Zobaczcie, ta dziewczynka sobie je ryż, a w środku ryżu ma paróweczkę. Taką całkowicie inną karnację mają te dzieci. A tutaj taki karzełek biega. Halo! Zobaczcie sami, tu są laleczki i one mają tradycyjny strój, w których chodzą te kobiety i dzieci tutaj. A tu mamy takie laleczki bardziej europejskie, bym powiedział. W oczywiście tajskich tradycyjnych strojach. I się chłopczyk bawi. Hi. Co tam masz? Co tam masz? Rzeczywiście, w tej wiosce nic nie ma. Prócz sklepów z pamiątkami i kobiet poprzebieranych właśnie w te swoje tradycyjne stroje. Znaczy głównie są dziewczynki poprzebierane, a nie kobiety. Są też punkty widokowe, aczkolwiek na nie się udam, jak będę szedł sobie zjeść obiad, gdyż po prostu te punkty widokowe są przykładowo w restauracji, że restauracja ma taras i jest bardzo fajny widok, więc wtedy dopiero wam pokażę te punkty widokowe. Ale tak naprawdę myślę, że udać się do takiej wioski na chwilę, Tym bardziej jak się będzie w tej świątyni, którą wam za kawałek pokażę, to po prostu można się bez problemu udać, gdyż po prostu to jest chyba 6 km dalej. I muszę bilet kupić, żeby coś zobaczyć. Więc <laughs> trzeba kupić. Więc bilecik kupiony za 20 batów i już wiem, co pani chciała mi pokazać. Zobaczcie sami. Dziewczyna tutaj przymierza strój, może kupi. Myślę, że to jest jakaś turystka. Aczkolwiek bardzo ładnie na niej leży. Zobaczcie sami. Jeszcze jak to będzie miała przywieszone, to już w ogóle. Czyli całe serce wioski się skrywa tutaj po zakupie biletu. Zobaczcie. Dzieci sobie jedzą, one w ogóle się nie przejmują. Ale kwiatuszki rosną, są kobiety przebrane. Tutaj ziomeczek przebrany. <laughs> Hi. Oni są bardzo przyjaźnie nastawieni do człowieka. Foto?
โฟโต้ถ่ายให้
Yeah, in this. Okay? Now video and photo, okay?
อ๋ออยากถ่ายคู่กับฝรั่งเหรอ
No i będziemy mieć wspólne zdjęcie tutaj z państwem. Więc po prostu życie tutaj się toczy swoim tempem. Naprawdę jest to mega miejsce. Mi się podoba, mi się podoba. Myślałem, że będzie trochę gorzej, w sensie po tym, co widziałem, że tam mi się podobało w tych straganach. Aczkolwiek tutaj się podoba mega. I oni tu nie mieszkają, oni są turystami tak samo jak ja. Turysta, turysta, turysta. Turist. A te dzieci, one tutaj pochodzą po prostu stąd, te dzieci. Hi, how are you? Nie wiedzą, jak zareagować. A całość się prezentuje tak. Takie piękne kwiatki to są. Aczkolwiek oni będą mieć fajne zdjęcie, więc ja tam idę. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne zdjęcie mają.
นะคะคุณพี่หนึ่งหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอพี่ไปกันสอง
Pani tam fajnie wytłumaczy im wszystko elegancko. Będą mieć naprawdę świetne zdjęcia. Oczywiście te stroje trzeba za odpowiednią opłatą wypożyczyć, więc nie będę śmigał po prostu w takich <laughs> strojach męskich, tylko po prostu będę sobie robił zdjęcia z tymi ludźmi, co mają te stroje. Oszczędność. Zobaczcie, jaka gigantyczna kusza. Jak w Hobbicie do ustrzelenia smoka. Tej dziewczynie robiłem zdjęcia. <laughs> I tu mamy oczywiście dzieci w swoich strojach. Tamte bawią się czymś. Ale mega, mega, mega przyjemna okolica. Zobaczcie sami na ten widok z tyłu. To jest taki ala dołek, a obok jest naprawdę fajna, no, dżungla, żeby tak powiem. A tam za tym daszkiem jest mega fajny punkt widokowy, ale to wam za kawałek z knajpy po prostu pokażę. Hello. A tamten ziomek, o, strzela do mnie.
ไอ้เล่ ไอ้เล่ ไอ้เล่เขาเรียกชูนิ้วกลางเลยชูนิ้วกลางเลย
Pif paf, pif paf. Swadika.
สวัสดีครับโชคถ่ายรูปเร็วโชคถ่ายรูปชูนิ้วกลางเลยให้อยู่
O, przyszedł kolejny ziomeczek.
ให้อยู่ My name is Buffalo.
Buffalo.
Yes. No, no.
No buffalo? What's your name?
Yes, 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 yes. No.
Trzeba ręce do góry podnieść, bo ziomek do nas strzela. A! Postrzelił mnie.
เขาบอกว่าเขา ยกมือ
Pif, paf.
บังไอ้เพลงนั่นหรอกให้อยู่ให้อยู่เฮ้ย
Look. Zobaczcie, nauczyłem ziomeczka sztuczki z kominiarzem. Repeat. Idzie kominiarz po drabinie. O, tamten też ogarnął. Ha.
ใส่กางเกงก็เบี้ยว
Figa! Fix. Fix and Max. I podokuczały mi trochę dzieciaki. Ale tutaj mamy ziomeczka, co gra. Zobaczcie.
Tam jeszcze jakieś dzieciaki biegają. Ale myślę, że już nie będę do tych dzieciaków wchodził po prostu. Idę sobie zjeść obiad i wam pokazać widok.
เดี๋ยวผมพาไปขี่ครับ บาย ไม่ทูนิดอยู่
Bye. Nice to meet you.
บอกเด็กๆก็ว่าต้องเอาหลายถ้าเลือกเอาเฉพาะอันนั้นเด้อ สวยๆก็พอ
A zobaczcie, jaką ta dziewczynka ma zabawkę. Kopie puszkę. Zobaczcie, niechcący kopłem puszkę dziewczynce. I ta puszka wpadła tam, w dziurę. I ona poszła się poskarżyć siostrze. Tu jest siostra, a tu jest ta dziewczynka, co jej puszkę niechcący kopłem. <laughs> I puszka wpadła tam. No nie wyjmę tej puszki. Nie ma jak. Ale fajny ma strój ta dziewczynka. Zobaczcie. Ale kolega ogarnie. Wyciąga puszkę. Zobaczcie. Wyrzucił puszkę i dziewczynka się cieszy. Ha, nic nie da. Teraz nawet piątki nie chce przybić, jak jej kopłem niechcący puszkę. Thank you.
ใส่ไหมอยากใส่ไหม
Ogólnie mam tyle fajnych zdjęć z tymi ludźmi w tych strojach, że to jest szok. Naprawdę każde zdjęcie wychodzi bardzo ładnie. Zobaczcie, jakie tu dziecko sobie biega. Oni uciekają przed tym dzieckiem. Chcą, żeby on nie gonił. Daję tutaj dziewczynce zupkę chińską do jedzenia i sobie je. A ja po prostu uciekam zjeść w końcu ten obiad. Zobaczcie, tak się prezentuje kawałek daszków w tej wiosce. Nie ma tutaj dobrego takiego punktu, żebym mógł nagrać całe daszki. A drona nie wziąłem ze sobą, więc nie będę miał jak z lotu ptaka wam nagrać. No, niestety.
วันนี้
Nauczyli dzieci mówić. Mani, mani.
เอ๊ะทำไมขวดน้ำเล็กจัง Money
Ale my nie damy mani, idziemy obejrzeć jeszcze wodospad, bo gdzieś tutaj jest ponoć 5 minut tylko marszem. I wejście na wodospad kosztowało następne 20 batów. Słyszę tą wodę, słyszę tą wodę naprawdę. I są ładne, ładne kwieciste ogrody tutaj, to trzeba przyznać.
Today is
Pan tu sprzedaje szmaragdy, kryształy, Aladdin.
Ruby.
Ruby. No, I don't like.
Right.
Ale zobaczcie, jaki jest bambus z tyłu duży. Więc wioska nazywa się ogólnie Doi Pui i mam wodospad. I to jest ten cały wodospad. Czyli on nie jest jakoś super fajny. Tak wygląda. Jest oczywiście bambus, który tą wodę transportuje. Tu mają zbiornik z rybkami. Ale ta woda gdzieś z tego zbiorniku z rybkami musi się po prostu wylewać. I zaraz wam pokażę, jaką metodę mają wylewania na tą wodę. W sumie 20 batów to jest 2,40 wejść. Oni tylko żyją tutaj z turystyki, z tego co sprzedadzą. I tych turystów nie ma jakoś super dużo z tego co zaobserwowałem. No chyba, że dzisiaj taki dzień jest, że po prostu nie ma tych turystów dużo. Więc no wiecie, o co mi chodzi. Zobaczcie. Fajnie. I tak właśnie woda uchodzi. Tam jest jeszcze jedno ujście wody. Bo po prostu gdyby była śluza, to te ryby by po prostu uciekały. A tak to są dwie rurki i rybki nie uciekają. Ale zobaczcie też, jakie fajne są drzewka tam u góry. I niestety idą jakieś nieprzyjazne chmury z tego co widzę. Łapcie taki widoczek jeszcze przed moim obiadkiem. Jest on przy wodospadzie oczywiście.
Myślę, że ciekawe doświadczenie wybrać się do takiej wioski. Jest podobna oczywiście do wioski Karen, aczkolwiek działa na całkowicie innej zasadzie. One nie robią z siebie atrakcji turystycznej poprzez zniekształcanie ciała, tylko po prostu ubierają swoje tradycyjne stroje. Głównie to małe dziewczynki mają te stroje i wypożyczają stroje turystom. I na tej zasadzie biją kasę. Jest wodospad, da się zjeść i tak dalej. A w wiosce Karen da się jedynie napić kawy i robić zdjęcie tym kobietom, które mają tą szyję wydłużaną. I tutaj pani coś czekoladowego spina. A patrzcie, jaki ciekawy patent zastosowania kół. I te koła są, podejrzewam, od jakiejś ciężarówki. Są po prostu opony wbudowane w ścianę. Jest to ciekawy pomysł, ciekawe rozwiązanie. A zobaczcie, ile dzieci jest w kupie przy wejściu na wodospad. Naprawdę ich jest tu multum. I one bawią się.
ไปกิน
<laughs> Pani upiększa swoją córkę. Bu. Słuchają muzyki swojej. I włączymy dziewczynom naszą muzykę. Zobaczcie, jaki gigantyczny ul pszczeli ma pan u siebie w sklepiku po prostu. To jest gigantyczny ul pszczeli. Do tego można u tego pana kupić hubę drzewną, która służy jako przyprawa na przykład do zup. Więc spoko rozwiązanie przypraw. I pan sobie fotografuje biegających ludzi. I zobaczcie, jaka to jest prostota konstrukcji. Jaka by blacha nie była, sklejka, nie sklejka, jest dom postawiony. Tam sobie ziomeczek jedzie skuterkiem, ale jest budynek postawiony, jest. Ludzie tam... Chyba knajpka w tym jest. Zaraz zerknę, ale na 99% obstawiam, że w tym miejscu jest knajpa.
Ja, moi drodzy, wszedłem do knajpki i wam pokażę widoczek. Tam pan coś je i nam pokazuje. Chciał pomachać. Tam dzieci mają boisko do piłki i w tym budynku po lewej jest szkoła mała. Zobaczcie sami. Daszki i tak dalej. Wszyscy budują z tego, co mają pod ręką. Są jakieś stare blachy pordzewniałe, trochę sklejki, dachówki. Są też wymurowane domki. Ale tak, ten płot tutaj, to one są po prostu z desek popróchniałych. Żyją sobie po prostu na starych zasadach w tej wiosce. Więc ja, moi drodzy, udaję się do tej świątyni, do której miałem się udać. Nie wiem, jak długi ten odcinek wyjdzie, aczkolwiek myślę, że może tym akcentem zakończymy go. Goodbye. Goodbye.
เฮ้ยเฮ้ย
Goodbye.
เจอกันอีกแล้ว คิดว่าเราเจอกันอีกแล้ว
No. Goodbye. Goodbye. Także świątynię pokażę wam w następnym odcinku, żeby go niepotrzebnie nie przedłużać znowu do 40 minut.
ได้ปุ้ย